Czy wiesz, że największy skok na złoto w historii Wielkiej Brytanii rozpoczął się od zwykłego pracownika ochrony? dwudziestego szóstego listopada tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku magazyn Brinks-Mat na lotnisku Heathrow przechowywał dwadzieścia sześć milionów funtów w sztabkach złota. Anthony Black, strażnik, przekazał bandzie szczegółowe plany budynku i kody alarmów w zamian za udział w zyskach. Sześciu uzbrojonych rabusiów wdarło się do środka, oblało strażników benzyną i zagroziło podpaleniem. Przerażeni pracownicy ujawnili kombinację do skarbca i wyłączyli pozostałe alarmy. Zamiast oczekiwanych trzech milionów w gotówce znaleźli sześć tysięcy osiemset sztabek złota ważących trzy tony. Logistyczny koszmar. Jak przenieść tyle złota? Banda stopiła kruszec i sprzedawała przez legalne sklepy jubilerskie w całej Europie. Większość złota nigdy nie została odzyskana. Rabuś żyli luksusowo przez dziesięciolecia. Ten skok na zawsze zmienił sposób zabezpieczania metali szlachetnych na lotniskach na całym świecie.